Ciekawą rzeczą, jaką tutaj będziecie widzieć, patrzcie, brazylijski Habib's, czyli taki brazylijski Bejruci, czyli jedzenie arabskie. To jest tylko w Brazylii, taki, taki jakby McDonald's, ale w Brazylii. Tutaj światła widzicie, na których jest odliczanie do zmiany światła. To jest nie we wszystkim São Paulo miastach, są w niektórych, no ile zostaje do tego. Ponoć zmniejsza to bardzo wypadkowość. Autobus, słuchajcie, który tak jak widzicie, patrzcie, jest dla niepełnosprawnych, U S B, klimatyzacja, kamery i Wi-Fi. To jest problem z tym Wi-Fi, bo kupili samochód z dostępem do Wi-Fi, ale później nie opłacają tego Wi-Fi i Wi-Fi nie działa. Tutaj jest też terminal do autobusów, tak jak widzicie, że on mówi, że Wi-Fi, ale no niestety nie działa. No i przejeżdżamy przez coś takiego ala taka fawelka, bo będziemy wjeżdżać do takiego ciekawego miejsca, które no można nazwać to peryferiami, można nazwać to w pewien sposób takimi e, fawelą. Spójrzcie na te kable, wszystkie tutaj podłączone. Dajcie znać, czy to coś ciekawego. Pozdrawiam się, mano, cześć.